Nie, no co to? Panie, to nie jest faul!
I czerwona.
No widać, że nie ma czegoś takiego.
Przy piątce wiem, że tak musi być, a tutaj to się nie, nie kusi. Co dostać kartkę?
Piątka tak.
Czerwoną, bo zagrałem w pole karne.
Z panem nie rozmawiam! Rozmawiam z panem? Ja wiem, co jest. Oczywiście pojadę do Kielc, żeby, żebym więcej razy pan już nam nie sędziował tych meczy, bo trzeci raz pan sędziuje i pan nas trzeci raz kręci.
Panie, panie sędzio, jaki jest powód mojej kartki?
Trzeci raz! Więcej razy was nie, na, pan nie wykręci. Bo jak zobaczę, że pan sędziuje, to nie gramy meczu w ogóle. W ogóle.